Pięć wojewódzkich szpitali oraz cztery gminy i miasto Luboń uzyskało wsparcie unijne z Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia, przyznane przez Zarząd Województwa Wielkopolskiego na rozwój elektronicznych usług publicznych. Marek Woźniak, marszałek województwa wielkopolskiego, podpisał z dyrektorami placówek ochrony zdrowia oraz władzami pięciu lokalnych samorządów umowy na dofinansowanie projektów zwiększających i poprawiających dostęp i jakość e-usług.
Żyjemy w świecie coraz bardziej scyfryzowanym. Jesteśmy po doświadczeniach pandemii COVID dziewiętnaście, które nam uświadomiły, jak istotne jest wykorzystanie technik informatycznych w wielu dziedzinach naszego życia, między innymi w medycynie. One pozwalają pacjentom kontaktować się z lekarzami, wtedy kiedy oczywiście jest to możliwe, bez bezpośredniego kontaktu i wymianę informacji, wymianę pytań i odpowiedzi w celu zaopatrzenia pacjentów w niezbędną wiedzę do tego, aby podjąć działania lecznicze. E-usługi są też niezwykle ważne w całej infrastrukturze szpitalnej, bo ułatwiają przekazywanie danych, gromadzenie danych, zarządzanie tymi danymi.
Łączna kwota przyznana szpitalom z W R P O dwa tysiące czternaście plus na realizację tych przedsięwzięć to ponad jedenaście milionów złotych. Wsparcie unijne otrzymają Wielkopolskie Centrum Onkologii w Poznaniu, Specjalistyczny Zespół Opieki Zdrowotnej nad Matką i Dzieckiem w Poznaniu, Wojewódzkie Szpitale Zespolone w Kaliszu i Koninie oraz Szpital Wojewódzki w Poznaniu. Marek Woźniak, marszałek województwa wielkopolskiego, podpisał także umowę o wartości ponad czternastu i pół miliona złotych na dofinansowanie unijne z W R P O dwa tysiące czternaście plus dla gmin Wolsztyn, Rychtal, Środa Wielkopolska, Krzymów i miasta Luboń na rozwój elektronicznych usług publicznych.
Wszyscy zdają sobie sprawę z tego, że elektroniczny dostęp do urzędu, możliwość załatwienia sprawy za pośrednictwem łączy jest bardzo ważny, ułatwia życie zarówno mieszkańcom, jak i urzędnikom. Problem polega na tym, że to wymaga uzbrojenia w odpowiedni sprzęt, oprogramowanie, umiejętności po obu stronach. I to jest proces, który w Polsce i w Wielkopolsce ma miejsce, natomiast wymaga ogromnej uwagi, zaangażowania i stałego inwestowania.
Zarząd Województwa Wielkopolskiego rozdysponował dotychczas z Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia sto osiemdziesiąt dwa miliony złotych na rozwój elektronicznych usług publicznych.